Tak jak widać, jedzie traktor. Tutaj mamy siewnik. Aż mi się przypomniały stare czasy, jak z dziadkiem w pole jeździłem. Tu pługi dwuskibówki. No do ciapka. Akurat do tego traktora, co ma ten pan, to idealne, bo to jest 30 C-330. Brony trójki. Jak widać, trochę zaniedbane. Wóz. Tam dalej jest chyba jakiś warrot. Nie wiem, jak to się wymawia dokładnie. Przyczepka. Bardzo fajnie. Elegancko. Tam pan z traktorkiem sobie do mnie zagadał, za co bardzo go pozdrawiam w tym momencie. No i co? I pozdrawiam ślicznie. Ogólnie, żeby tylko to, kurde, jak mi się telefon nagrza, to już w ogóle nic nie nagram. Te Redmi, nie wiem, czy tak inne telefony mają, ale te Redmi tak ma, że jak się nagrzeje, to nie nagrywa. I pozdrawiam serdecznie Dashboard.